Dobrze, zaczynając. Chciałabym Wam powiedzieć o konkursie, który ostatnio zrobiłam. Tak, jest on do trzydziestego pierwszego września i jest on od dzisiaj, czyli od dwudziestego szóstego. Zaplanowałam go dzisiaj, może i o osiemnastej, ale postanowiłam, że raczej te trzy dni powinny Wam starczyć. Jeśli będzie brakowało, mogę dołożyć. Naprawdę. Macie tu wszystkie potrzebne informacje, tylko trzeba wejść na społeczność, ale najpierw na mój kanał. Mam nadzieję, że spodobał Wam się konkurs, bo za to te wszystkie edity i fanarty będą bez napisu mojego i będziecie mogli ich przesłać na swoje socjale, czyli jakie tam macie, TikTok, Instagram czy cokolwiek. Postaram się nad tymi edytami, nie będę ich robić jak zmasakrowane, nie założę na za dużo. To ty zdecydujesz, czy ma być tam napis, na przykład imię tej postaci, czy nie. Zresztą wytłumaczę wam jeszcze więcej, ale przeczytajcie sobie na społeczności, ponieważ są wszystkie zasady i tak, możesz, są tylko dwa miejsca, pierwsze i drugie. Pierwsze to dwa edity, jeden fanart. Drugie miejsce, jeden edit. Pamiętajcie, że możecie ich użyć. Musicie w komentarzach napi-, napisać tą reakcję. E, nie możecie kradnąć prac innych i tego typu. Wytłumaczę później. Tylko sobie sprawdźcie właśnie na społeczności. Tu mam zdjęcie, tak jak mówiłam, wystarczy tylko narysować na tych zdjęciach mojego kota. Nawet wam go pokazałam. Nazywa się Jinxia, jakbyście chcieli napisać napis. Mam już jedną osobę i mam nadzieję, że reszta też się zgłosi. Zapraszam. Naprawdę warto się czasem zabawić. A teraz tu jest tak. Albo wyślij y, rysunek na swój kanał, albo dodaj mnie na Discord i pokaż na P W nazwa na Discord. Uwaga, musicie mnie oznaczyć nad swoim filmem i napisać w komentarzach właśnie tą emotkę. Fajnie, jakbyście sobie ją po prostu skopiowali i wkleili. Możecie też coś napisać, a nie tylko to. No i to tyle. Zapraszam na konkurs.